No ślicznie, Olusia. Pięknie. O, no pięknie. No pewno. A co tam jeszcze powiesz mamie? No co jeszcze mamie powiesz, co? Olunia. No, co tam powiesz jeszcze mamusi? No ślicznie. No tak. O moje. Ja. No halo. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Tak. No. A myślę, że minuta udokumentowana wystarczy, co, Olusia?